Sponsorem programu był Orange, dostawca usług w technologii 5G.
Sponsorem programu był producent oleju wielkopolskiego w butelce z recyklingu.
Sponsorem programu był właściciel marki Chlorchinaldin. Chlorchinaldin, lek na infekcję gardła.
Oskarżony o zabicie żony i uznany za winnego.
Nasz zbieg jest na wolności od 1,5 godziny. Łapcie go. Nie zabiłem swojej żony. Nic mnie to nie obchodzi.
Ścigany przez prawo. Sam chce dopaść prawdziwego mordercę. Harrison Ford, Tommy Lee Jones. Ścigany. Jutro o 20 w TVN.
Sponsorem programu jest T-Mobile, dostawca światłowodu dla domu.
Sponsorami programu są właściciele sklepu internetowego apart.pl i salonów Apart.